W dzisiejszym odcinku my z Tobą uczymy się wykonywać ćwiczenie pod nazwą Nauli. I punktem pierwszym zawsze jest e, utrzymanie bandhi, tak zwanej Jalandhara bandhi, czyli tutaj pod, podwijęcie brody i utrzymanie dolnej bandhi, czyli spięcie krocza. E, zakładam, że to już możemy zrobić bez problemu, więc jedziemy od razu do łączenia bandh z pozycją przygotowawczą numer jeden. Więc zapraszam Cię położyć się na plecy. I w tej pozycji leżącej jak najbardziej my robimy głęboki wdech i wydychamy absolutnie wszystko, całe powietrze z płuc, jakby wyciskając, jak skręcając tą tubkę z um, pastą do zębów, my wyciskamy mięśniami głębokimi totalnie powietrze z, z dolnej części płuc. I po wyprowadzeniu to całego powietrza mocno zaciskamy brodę. Więc e, przećwiczymy pierw ten ruch i mocne wciąganie brzucha. Zaczynamy. Robimy wdech i potężny wydech. By wyjść z zatrzymania powietrza, pierw odprężamy krocze i zatem puszczamy brzuch, otwieramy krtań i robimy głęboki wdech. Ważne poczuć, że brzuch faktycznie dobrze się wciąga i przy tym, to jest ważne, brzuch nie wciąga się wysiłkiem, tylko poprzez to, że w środku ciebie tworzy się próżnia, płuca są puste, to brzuch jakby naturalnie się wciąga bez problemu pod żebra. I zatem krok numer dwa w tej pozycji to jest e, próba uniesienia klatki do góry i jakby robienia takiej sobie, takiego sobie brzuszka, tak? Ale w normalnej wersji, gdy my ćwiczymy mięśnie brzucha, my mocno brzuch wciągamy i zginając jakby plecy, brzuch się nie wypina, a w tej chwili my zrobimy pełny wydech, po wydechu bandhę, jedną i drugą, wciągniemy brzuch i zatem zaczniemy jakby przy wciągniętym brzuchu, specjalnie mocniej go nie wciągając, ale po prostu pozwalając mu być pod żebrami. Gdy my zaczniemy się unosić, brzuch będzie powoli się wypinał. I przy tym będą aktywować się mięśnie skośne i pojawi się coś takiego jak taki bobek na środku, czyli mięśnie proste brzucha wyjdą trochę do przodu. Więc spróbujmy to zobaczyć, jak to wygląda. Wdech. Wydech. Dobrze, z mojej perspektywy to było widoczne, tylko by zobaczyć to jeszcze lepiej, ja przekieruję kamerę w taki rakurs, więc jeszcze raz.
W każdym razie najważniejsze jest to, o ile nawet ten wałeczek nie będzie pojawiał się mega duży, mega ogromny, ale pojawia się uczucie tego, że mięśnie skośne ściskają twój brzuch. Więc my spróbujemy po, po tym, jak wykonywałyśmy to ćwiczenie jak najbardziej w, w pozycji leżącej, w której jest nam po prostu jak najłatwiej to zrobić. Zatem możemy próbować unosić się w pozycję na kolanach, bądź w takiej sobie pozycji tak zwanej narciarza. Ja na przykład lubię wykonywać to w tak, ale teraz dla wygodności nakręcenia tego wideo będę w pozycji na kolanach. Więc my powtarzamy wszystko identycznie. My będziemy wydychać, ściskać krocze po wyprowadzeniu powietrza. My zrobimy górną bandchę i zatem my wciągniemy pierw brzuch, a zatem po prostu będziemy mu pozwalać wypadać na zewnątrz. Więc tak to wygląda. I zatem robimy spokojny wdech. Bierzemy parę oddechów, jeśli potrzebujemy, i powtarzamy jeszcze raz. Czyli ważne pierw nauczyć się po wciąganiu brzucha, czyli e, tak naprawdę kwintesencją tego ćwiczenia jest to, że wciąga się brzuch bez wysiłku. Tak naprawdę my nie, nie robimy e, tak jakby tego ruchu, e, gdy, e, gdy w normalnym stanie, gdy powietrze zostaje w płucach, my chcemy wciągnąć brzuch, my wkładamy w to wysiłek, tak mocno przyciągamy pępek do siebie. Ale tutaj, moja droga, my nie próbujemy spłaszczyć brzuch, my po prostu po wydechu go odprężamy i on sam siebie wciąga. I zatem to jest kwestia jakby doczekać się, aż ten brzuszek wyjdzie na zewnątrz. I yy, powiem Ci, że następnie, po tym jak nauczysz się, by ten brzuch pojawiał się tutaj na środku, a to jest tylko i wyłącznie kwestia powtarzenia. Należąca, należąco, by złapać siebie na tym momencie, gdy brzuch pojawia się, gdy te mięśnie skośne zaczną działać, a mięśnie skośne jak najbardziej też mając przyczepy w żebrach, też jakby tworzą pewną wspólność z przeponą i przepona już wiemy, o ile ważną rolę odgrywa i w naszym, naszej odporności stresowej, i w naszej prawidłowej postawie, i w funkcjonowaniu naszych narządów trawiennych.
Więc e, próba za próbą i próba za próbą będą tylko pozytywnie oddziaływać. O tym już pamiętamy i nie licząc, czy wyjdzie nam za drugim razem, za trzecim czy za siedemnastym, po prostu trzeba te ćwiczenia wykonywać. Dobrze? I w pewnym momencie, gdy należąco będziesz mieć pewność pojawienia się tego brzuszka, tak, takiego bardziej okrągłego wałeczka tu na środku, od tego momentu zaczynasz działać na stojąco w pozycji Uddiyany Bandhi klasycznej, wstrzymując powietrze, wciągając, czyli pozwalając tak naprawdę brzuchu się wciągnąć i zatem my też czekamy, aż ten wałeczek się pojawi. I gdy już to się stanie, stanie, moja droga, wtedy my przechodzimy już do działania numer trzy, my próbujemy przenieść ciężar ciała, więc to teraz Ci będę demonstrować. Więc po wydechu, wciąganiu, wypuszczeniu wałka ja zacznę po prostu przekierować ciężar ciała na jedną nogę i na drugą. Patrzymy. Wdech i wydech. Tak mniej więcej to wygląda. W jedną bądź w drugą ze stron powolutku się przemieszczamy i po prostu zaczynamy, zaczynamy łapać to, że brzuch powolutku tak się przemieszcza razem z tym, jak my przemieszczamy ciężar ciała. I już zatem my będziemy próbować troszeczkę wykonując taki szybszy ruch, taki przypominający koło, będziemy przenosić ciężar ciała z jednej nogi na drugą, z jedną na, dru- na drugą. I tak powoli my zdobywamy tą falę, która będzie działała zgodnie z naszą intencją, ale też <laughs> uwierz mi, że w tym nie ma żadnego zbędnego wysiłku, że to się dzieje, jakby to nie brzmiało dziwnie, ale to się dzieje niemalże samo z siebie. Po prostu od, od momentu, gdy nauczę się wypuszczać, odprężając ten środek brzucha i zatem powoli, powoli jakby złapiesz te tempo tej, tej cyrkulacji. Więc spróbujemy przejść do ostatniej części, gdy nam już się udaje przenosić brzuch w jedną, w drugą stronę. To była strona numer jeden i zatem my robimy stronę numer dwa.
Tak mniej więcej to będzie wyglądało, tylko poprzez taką manipulację. Moja droga, w tej chwili zostawiam Cię z tym wideo. Masz e, co najmniej dwa kroki do opracowania przez pewien czas. Zobaczmy, jak pójdzie to szybciej czy prędzej, czy więcej czasu, czy mniej będziesz potrzebowała. Należąco, punkt numer jeden, próbujemy stworzyć wałeczek i próbujemy poczuć te mięśnie skośne, które będą właśnie tu aktywne. Krok numer dwa to jest robienie tego samego ćwiczenia, ale już na stojąco. I zatem numer trzy i cztery, czyli przeniesienie ciężara na jedną nogę i później pomaganie sobie, jakby stworzenie tego ruchu, to już jest kwestia y, przyszłościowa i gdy przejdziesz pierwszy, pewność tego, że zrobisz to jak najbardziej i wszystko się uda. Więc moja droga, życzę Ci powodzenia. Buziaki, ściskam.